Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Tak jak obiecałem, zrobimy sobie update do poprzedniego filmu, który nosił tytuł Pseudohodowcy. Poruszymy tutaj sprawę exo-factory, a na koniec mam dla Was niespodziankę, bo postanowiłem zrobić konkurs, ale to musicie dotrwać do końca filmu. Punkt pierwszy, można tak powiedzieć, no nie chcę poruszać tu tematu cesarza, ale muszę. Związane jest to z tym, że od tego się wszystko zaczęło. Również chciałem się tu odnieść do Waszych poprzednich komentarzy. Lizotup exo-factory bierze pieniądze za to, że tam, nie wiem, Bartka wspiera i tak dalej. Zacznijmy. Więc parę lat temu pan cesarz zaczął sprzedawać modliszki, wszedł na rynek polski po powrocie z Malezji. No i pierwsze co, no to musiał sobie zrobić miejsce. No i zaczął obsmarowywać pana Bartka. Złodziej, oszust i tak dalej, i tak dalej, prawda? E, nienawidzę czegoś takiego i e, to było dla mnie, ta, działało to dla mnie, na mnie tak jak płachta na byka, czerwona. Ponieważ, tłumaczę, e, Bartek ma oficjalnie zarejestrowaną firmę, płaci wszystkie podatki tak jak trzeba i wszystkie opłaty z tym, co się wiąże, nie wiem jak w Polsce, mieć firmę, ubezpieczenia i tak dalej. A pan cesarz, partyzant, mieszkał u matki, na matki konto przesyła nie tylko pieniędzy, prawda, żadnej firmy, yy, czyli też jest oszustem. I to był po prostu punkt, w którym powiedziałem, nie, tak nie będzie. Bo jeżeli chce konkurować, ja to popieram. Proszę bardzo, musi być konkurencja. Wtedy ludzie po prostu myślą nad tym, co by jeszcze udoskonalić w wysyłkach, we wszystkim, prawda? Ale pan cesarz nie. Pan cesarz zrobił sobie grono klaskaczy, którzy mu tam klaskali i miał w dupie. Prowadził walkę podjazdową. Partyzant. Prawda? Też jest oszustem. I nienawidziłem właśnie tego, że omijając fiskusa, myślał sobie, że jest śliczny lolo. Zanim zacząłem z-, pisać w obronie Bartka, e, chciałem się sam przekonać, no i zamówiłem u niego modliszki parę lat temu za pokaźną sumę.
I muszę Wam powiedzieć, że już więcej w życiu u Bartka, u Exo-Factory nie zamówię modliszek. Choćby nie wiem co. Bo teraz się wymieniamy. Modliszki od Exo przyszły wypasione, wszystko było cacy. Dostałem nawet coś ekstra. Także choćbym chciał, nie mogę na niego złego słowa powiedzieć, bo mi ten człowiek nic nie zrobił. Jeżeli któremuś z Was coś Exo-Factory źle zrobił, to proponuję drogę mailową, telefoniczną, messengerową, wyjaśnić, wyjaśnić sytuację po prostu. Albo więcej u niego nie kupować. Proste. I cesarz, i Exo-Factory mają swoich zwolenników i przeciwników na grupach facebookowych, prawda? Tylko zapytacie, cesarz? Cesarz nigdy, on jest taki fajny, o w ogóle nie wiem. Właśnie, że tak, że doszły do mnie komentarze, nawet admini pisali, że cesarz seksuje, dostali same samce albo same samice, albo wysyła kokony, przegrzewa je i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj nikt nie jest święty i uważam, że te komentarze są zbędne. Tylko dziwi mnie jedno, dlaczego właśnie w kierunku cesarza nie ma negatywnych komentarzy. To nie jest to, że nie ma takich komentarzy, tylko te komentarze nie widziały jeszcze nigdy światła dziennego. Tak można powiedzieć, prawda? Że były udostępnione gdzieś na grupach. Nie wiem, czy się ludzie boją, czy się wstydzą. Trudno powiedzieć. Nie jestem alfą i omegą. Zostawmy ten temat. Wydaje mi się, że wyjaśniłem sytuację wystarczająco. Przejdźmy do następnego. Pan admin przesłał mi zdjęcie pana o niemieckim nazwisku, ale przez osoby trzecie. Teraz tak, pytanie. Czy pan o niemieckim nazwisku się wstydził mi to wysłać, czy po prostu, no nie wiem, bo pewnie zapytacie, może jest zablokowany? Nie, właśnie, że nie jest zablokowany. Ani u mnie, ani on mnie nie zablokował, ani ja go nie zablokowałem. Także dziwne, że pan admin wstawił, znaczy przesłał zdjęcie przez osoby trzecie. I tak, pan o niemieckim nazwisku siedzi profilem z fakowiaczkiem tu jednym i jednym tu, na których trzyma Kalibię Dianę. I tu jeszcze pomiędzy, nie, nie, tu, o, tu ma kokon.
Super, jestem za. Bardzo dobrze. Dzisiaj mamy czternastego kwietnia, także gdzieś w okolicach dwudziestego maja na pewno będzie się chwalił, o, jeżeli coś wyjdzie na grupach, że jest wylęg. Ja to zapisuję i wtedy zobaczymy. Jeżeli będzie wylęg, trzymam kciuki, naprawdę, trzymam kciuki, bo jestem za tym, żeby młodzi hodowcy też weszli trochę do zimnej wody, zapłacili trochę kasy, bo wiadomo, że Kalibia nie kosztuje dwa pięćdziesiąt. Niech hoduje, niech ma swoje doświadczenia, tylko proszę o to, żeby wystawić y, wylęg, prawda, y, na swojej tam grupie. Ja i tak do tego dojdę. Chodzi mi o zdjęcie wylęgu, tak żeby było jasne, nie? Wracając do pana admina. Od paru miesięcy wstawia fajne fotki. Twierdzi, że nie cudze, tylko jego. Super. Nawet pod niektórymi się podpisał, że tam ludzie piszą, to twoje? A jak? No od paru miesięcy już to wstawia, no i też nie widać jakichś wylęgów. Też nie widać, żeby coś się działo w tym temacie, czyli no wychodzi na to, że to, co mówiłem w tamtym filmie, w poprzednim filmie o pseudohodowcach, jest prawdą. No jeżeli tak zrobić jeden plus jeden jest dwa, prawda? Bo może dla niektórych to jest dziwne, no ale modliszki składają w którymś momencie kokon i w którymś momencie wychodzą te modliszki. No i wiadomo, że w niektórych gatunkach jest tak, że wychodzi ich trzysta, w niektórych gatunkach jest tak, że wychodzi maksymalnie piętnaście dwadzieścia, prawda? No ale jakby na to nie patrzeć, no to można by się pochwalić, bo jeżeli się chwali tym, że o, tu jest Herododis, tu jest Stenophylla, tu jest to, tu jest tamto, no i co? No i gówno. I nic nie ma dalej, nie? Także y, to by było na tyle co do admina. Przejdźmy do następnego tematu. Następny krótki temat jest o pana, o panu o niemieckim nazwisku. Wstawił pod tamtym filmem, poprzednim filmem, krótki komentarz i skasował. No, miał pecha, bo akurat przeczytałem, że Kalibia ma się dobrze i nie było mnie tak długo na internecie, bo ktoś się o to postarał. Halo? To jak? To znaczy, że ja, dziadek internetowy, zhakerowałem twój profil, czy, czy jak ja mam to rozumieć? No i widocznie dlatego to skasowałeś, bo widziałeś, że nie ma sensu w ogóle taki głupot pisać, prawda?
Następny temat. Mój faworyt. Jak można być tak, no muszę tak brzydko powiedzieć, płytkim? Ja się produkuję tutaj jedenaście minut nad filmem, a gościu wyłapał słówko, słówko, muszę patrzeć, co ja mówię teraz, że nie mówi się Lamborghini po polsku, tylko się mówi Lamborghini. Kogo to interesuje, powiedz mi. Chcesz? Zapisz się na jakąś grupę, co mówią o autach. Tam jaraj się, nie wiem, kup sobie Machboxa, Matchboxa i tam sobie oglądaj, nie? Jaraj się jak Chińczyk bateryjką i będzie cacy. Człowieku, w ogóle nie na temat. Zastanowiłeś się nad sobą? I mi tu będziesz jakieś linki wysyłał, że tak się mówi, czy tak się mówi. Ja sobie mówię jak chcę. Jest demokracja i każdy to rozumie, co ja mówię. A jak ktoś nie rozumie, odsyłam do pana Lamborghini. Wytłumaczy. I ostatni temat, no dla mnie troszeczkę żenujący. Pani ex-żona cesarza napisała komentarz. E, no odniosę się do tego tak, że jak to trzeba być zdesperowanym człowiekiem, żeby wysyłać swoją ex-żonę, żeby pisała na jakichś YouTubach e, posty w ogóle, a sam nie mieć jaj, żeby cokolwiek odpisać. No, brak mi słów. Naprawdę brak mi słów, bo wierzę, że ta osoba jest w wieku około pięćdziesięciu lat, może pięćdziesięciu paru, nie wiem. Nie będę się tutaj odnosił do tego, ale co trzeba mieć w głowie? Przejdźmy do bardziej interesującej części mojego gadania, a więc konkursu. W konkursie będą do wygrania modliszki Omomantis zebrata L trzy, pięć sztuk, o łącznej wartości z wysyłką około dwieście złotych. Zasady konkursu. Zasady konkursu niestety nie będą tutaj pod YouTube'em, tylko będą na grupach, na dwóch grupach i proszę Was o tylko i wyłącznie jeden komentarz na każdej z grup. Znaczy chodzi o to, że na jednej grupie możecie dać tylko komentarz. Na tej, którzy, niektórzy są po prostu zbanowani z niektórych grup, także tylko jeden komentarz, obojętnie na której grupie, tak powiedzmy. E, oczywiście dyslajka albo lajka, jak kto woli. Z krótkim uzasadnieniem. Dlaczego dajesz lajka, dlaczego dajesz dyslajka. Nie musicie się rozpisywać, nie musicie tam tego, po prostu. E, bo cię nie lubię. Dlaczego? To. E, tylko proszę o na przykład lizodub, czy tam, nie wiem, opłacany przez exo-factory i też uzasadnić to, jeżeli ktoś ma ochotę takie coś napisać, prawda?
Wyniki konkursu będą już w sobotę. W sobotę zrobimy sobie losowanie live. Jeżeli by coś nie poszło, no to mamy jeszcze niedzielę. W niedzielę postaramy się jakoś powtórzyć, ewentualnie. Jakby coś nie poszło tak. I wysyłka będzie prosto z Niemiec. Ode mnie. Nie od Bartka, tylko ode mnie. I to było na tyle. Jeśli Wam się podobało, to lajkujcie te swoje lajki. Negatywne i pozytywne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie, cześć.